Próba numer 3! Jeszcze raz obrót. Jeszcze się nie da. Da się. A, to był piękny obrót. Primadonna pierwszej klasy. O, tym razem wszyscy padli. Jeszcze osiągnięcie za to. Cool, cool, cool. 5, 4, 3, 2, 1. Nie wyczułem, ale... No trudno, nie można mieć wszystkiego. Kurna. Gro. Ale po prostu powinni wtedy kamerę zmienić, żebym widział, jak jest z tyłu. Oczywiście wiem, że to jest głupie, że widzi z tyłu, człowiek nie widzi z tego, co jest za sobą. Ale nie o to chodzi. Mam nadzieję, że to się nagrało. Mam dużą nadzieję, że to się nagrało. A, trudno, nie mogę uciekać, bo nieskończoność muszę faktycznie ich załatwić. To wszystko wynika z tego, że mam taką... Mam tendencję chomikowania. Jeżeli mogę, to nie wykorzystuję przedmiotów, jeśli się tak da. Wszyscy? Wszyscy. Więc tutaj to tak najbardziej widać. No ale co z tego, jak już gra wysyła mi kolejnych. Liczmy na to, że uda mi się dobiec, zanim pojawią się. Za późno. O, to jeszcze chyba dwóch takich dużych. Okej. Kurde. I co? Wszyscy? Nie wszyscy. Jeszcze pięć, jeszcze pięć. Na razie mam małą moc Wolverina. Bulletstorm mi się przypomina. No, jest stacja radiowa. Szybko, szybko, szybko. C. No.
Czyś zginął? Tak. Awesome sauce. Czy jakiś manuskrypt nie jest? Nie, oj, coś chyba widziałem. Nie, zdawało mi się. No jeszcze dalej mam 3 granaty, nie jest źle.
And we have another caller.
I hoped Maine could lend me a car to get to the coal mine.
You're on the air.
Chłopcze radarowcze.
Why, hello, Lorna. What do you have for us?
Przyniosę mu kawę. Może wtedy pozwoli. Tu? A, tylko światełko. Okej.
Well,
Mogę tu? Zaraz, tylko z nim pogadam, już tylko trochę poeksploruję. Well not.
thank you very much for that compassionate viewpoint, Lorna.
A, to gość z budki.
Oh, here's a little surprise. The famous writer Alan Wake just walked in. Folks, I'm going to see if I can talk him into an interview.
Nie! Ach, ktoś to z policji słucha, to...
Come on in, Mr. Wake. Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. Nowhere to run now, Dan Brown. You back away from me! Don't hurt it! Whoa, whoa, whoa. Everyone calm down. Put the gun down. We're all friends here, right?
Cool your jets, Nightingale. We got him.
Judas Priest!
What the hell's the matter with you? There's a civilian in there!
I'll get you yet, even if it kills me, you hear me? You hear me, H.P. Lovecraft?
I had fallen off so many cliffs it was ridiculous.
Zamknij się, bo...
That's what you get for naming a book The Sudden Stop. It was probably good I hadn't had the chance to tell Maine where I was going. I'd have to lose the cops and find my own way to the mine.
Okej, co to mam? U, racę, good, good, good. O nie, psy, nie, tylko nie, o nie. <laughs> Jeszcze zaraz to cholerstwo się pojawi, czuję, to już mgła jest. Tap. Typowo. O, mogę generator włączyć, cool. Szybko. 2, 3. A! Czy muszę to obiec? Ech, amunicja, strzelba, rewolwer. O.
Bo psy mnie wywęszą, chociaż wątpię, żeby to była część gry. Dostać się na dworzec kolejowy. O, znowu. Całkiem dobrze zna miasto! Jak na kogoś, kto jest tu pierwszy raz. Dalej, strażniku leśny. Aj, kto mnie zachodzi od tyłu? Au! Dobra.
There was no sensible reason for the power and work lights to be here.
Au, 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 au.
It was almost as if they'd been left for someone like me to use.
Moment. Zaraz mi się pojawią kolejne cholerstwa. O, rewolwer, granat, rewolwer. Okej. Chyba? Okej. Ciemność kontroluje nimi. To jest naprawdę wielkie zaskoczenie dla mnie. To jest jakaś zagadka, czy... O, crap. Strzelba, dobrze, strzelba jest świetna. Speaking of. Ostatni. I to był mój ostatni granat. Au. Szybko włącz. Włącz! Ach. No świetnie, pięknie. I... Tak. To... Zaraz zrobimy w ten sposób. Buzz off. Woo! Awesome sauce. Włącz! No. Rewolwer! Tak pięknie wyglądać w reflektorze. Modele! O nie, się wyłącza. Jeszcze chodź tu, chodź tu, chodź tu. Czy już wyłączyłem ci? Wyłączyłem ci światło, dobra. Nie widziałem. Pan wybaczy. Szybko, szybko.
Ach, mało amunicji, bardzo mało amunicji. Tam jest jeden. Na wszelki wypadek włączę. Baterię. O, o. Co znowu oni. To może jednak się skupię na tym dworcu. O. Uuu, kawa. Kawa zawsze dobra na trzeźwienie. Pojawiam się za 3, 2, 1. Nie wytrzymam. Manuskrypt. Dawno nie widziałem. Szybkie czytanko.
Sarah trusted her gut, and her gut said Agent Nightingale was an asshole. He felt wrong, and it wasn't just the smell of stale booze. It was in the way he flashed his badge, pulled rank, the look in his eyes when he wanted answers. Where was Alan Wake? What was this about an accident? Where was his wife? And most importantly, why did she let Wake go? He wouldn't answer her questions. Federal business was all he'd say.
No, Dale Cooper to on nie jest. <gasps> Pociąg! Światło jeszcze lepiej. Może nawet się nie wyłączy. To w ogóle jest święto. Dużo baterii. No, jak amunicja. Ale jestem coraz bliżej dworca. To jest tyle.
Hello?
The most stubborn man I've ever met.
Alice? Alice?
Alan, Alan, I'm so afraid. Keeps me in the dark. Please help me. I look at you, Alan, and it's not you. Something else. Looking out from behind your eyes.
Alice, I'm here!
I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate.
The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. She sounded wrong somehow, but she had called me.
Jeżeli zadzwoniła, to znaczy, że coś jest nie tak. Ale nie, ja już sam nie wiem.
The pipe wrenched itself loose from the bridge's steel framework. Wrapped in darkness, it floated in midair, twitching. For a moment, I didn't understand what I was looking at. The heavy object lurched at me with impossible force. I threw myself out of the way, but just barely. When I turned my flashlight on it, it shook in a dark rage before it flew at me again.
Okej. Nawiedzone przedmioty. Świetnie.
I could see a railway bridge up ahead and a warehouse of some sort on the opposite shore. I hoped I could find a car from there.
Jeszcze brakuje mi tylko nawiedzonych staruszek. Mogłem w tej chwili pójść politycznie, ale nie. Czy coś tutaj znajdę, ponieważ nie sądzę, żeby nagle mnie zaatakowali. Gra mi dała chwilę wytchnienia. Powiedział, po czym nagle ma... Szac, jakieś coś. Czy tylko ja słyszę jakby oddychanie? Po co ja to sobie robię? Amunicja, więcej amunicji, cool, cool, cool. Ech. Aj. Jakiś jogger. Aha, kolejni. Takiego! I światło was wyzwoli! Au, au! Ech, po co ja to sobie robię? No ale przynajmniej mam trochę amunicji. A co do samej fabuły, dalej nie mam pojęcia, o co chodzi, skąd się nagle wziął ten Agla, dlaczego się na mnie uwziął. Już pomijając to, że jest trochę dziabnięty. Ale nie sądzę, żeby to był tak naprawdę wielki problem. Ech, nie mam więcej, a monopolowy zamknięty. Na pisarza sobie pójdę, o. I tak nie lubię jego książek. Wow! <laughs> Wystraszyłem się rury. <laughs> Ej, ty.
The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path.
Up. Okej. Już nie wiem, którędy iść. Wow! Skocz! Skocz! Wow! O crap! Chyba o tym mówiła ta kartka. Yep. Szybko.
Ła! Boże, latające rury. Włóż baterię, włóż baterię! Zapłać DLC. Tak, nie dam się zabić rurze! Powiedział, po czym zginął.
The opposite shore. I hoped I could find a car from there.
Nie, ja muszę... Zaraz. Ja nie idę drugi raz. Nie warto. Szczególnie, że już nawet tam kawy nie ma. Jak nie ma kawy, to nie idę. Przypomina mi to pewien etap w Half-Life 2. Również przechodzenie pod mostem. Nie wiem, czy ktoś kojarzy.
The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path.
No, na pewno sam most nie chciał mnie zabić. Okej. Jezu, ja już tego dotykać nawet nie mogę. Au. No to już ma odrobina mała... Dalej. Okej, to będzie bardzo powtarzany fragment. Bardzo powtarzany fragment. Uff. Jeszcze w takim miejscu mi zapisało.
The opposite shore. I hoped I could find a car from there.
Biegaj, biegaj, biegaj. Obym już więcej razy nie musiał to przechodzić. Uff. Dobra, najpierw trzeba je omijać, potem walić latarkę, ewentualnie mogę granatem. No tak, przecież jeszcze jeden mi został.
The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path.
Nawet nie taki zły pomysł. Niech się chwilę nazbierze. Ja. Aha, tego się nie spodziewałeś! Łop! I kolejne to. A, tutaj.
U. Co tam dalej? Co tam macie? A proszę. Już chyba tylko to i będę miał przejście. Jen, aż 3 baterie zużyłem. Tak, czysto. Nigdy wcześniej latarki nie były tak użyteczne. Znowu! Jeszcze coś? No. U, tam chyba to radio jest. No to nieźle nawet przeszedłem. Tu nie... U, manuskrypt. Cóż to nam manuskrypt dzisiaj powie?
I slammed the door shut right in his smug face. He pleaded for me to open the door. True to form, the asshole actually thought I would obey. I had no sympathy left, no guilt either, not for him. I took a moment to savor the scream. I bet I had a smile on my face. It was all that I had time for. The dark presence was inside the lodge with me.
Okej, jeżeli to jest ktoś inny niż ten agent, to nie mam pojęcia.
As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story, certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer.
Dobrze, przynajmniej, że widzą swoją inspirację Kingiem. Wracając, nie wiem, komu Wake musiał aż tak zejść za skórę, żeby się cieszył, że tylko coś go zabije. No bo naprawdę. O, już padają światełka. Pięknie, pięknie, tak, tak, tak. Jeszcze tam nie otwieram, moment. Bateryjki. Raca. Czy uda mi się tam wskoczyć? Nope. No to zostaje nam jedyna droga. Oh. Może? Yep. Tak jest, bitches. Racę. A ja wam na... Uj, nie przeładowana! Szybciej! Au! Się mu zachciało.
Bateria. Ja przeładowany. Już bez tego nonsensu. Do środka Wake. Ale piękna łopata. Ach. Szybciej. Uff, udało mi się ominąć go. A amunicji coraz mniej. Gra światła dalej jest świetna. Naprawdę światło ich niszczy. Dziękuję. Co ja bym sobie poradził, gdyby w trzecim odcinku już to nie dali. W trzecim odcinku w grze oczywiście. Raca, bateryjki.